Cześć, siemanko, z tej strony Kirl i dzisiaj już jest bardzo pierwszy odcinek z Burakiem. No hide and seek. Jesteśmy na mapie Savanna i będziemy się zmieniać i tam, no, chować się. Czym jesteś?
Dobra. Ja jestem drewnem. Gdzie, a ty?
Drewnem, o tu, widzisz tego?
Lód?
Chickena? Kurczaka?
No, to ty, tak?
No to chodź za mną.
<laughs> Jesteś sikanem.
Czekaj, gdzie by się tu schować taka... O tu patrz, ja się zmieniam w piasek.
Ja też.
Nie można! Albo w siano. Daj w siano, ja tutaj... O, tu jest dziura.
Dobra.
Albo może w dirt się da. Nie da się.
To co?
No, w siano, ja siadam tu.
To ja tu. Dawaj. Siadłaś?
Mhm.
Dobra, ja tutaj idę. Miałknąć można, ale Fajnzera chyba nie.
O, koleś idzie. Nie, nie, nic nie miał teraz.
No nie jesteśmy na końcu mapy, no to.
To jest mniejsza mapa. Chyba jest najlepsza taka w miarę.
Mhm. 9 minut.
To spoko, 10-minutowy odcinek. Ja sam pomiałkuję tutaj. Koleś idzie.
No ja też.
Tu zbytnio nie można tego. Fajerwerka.
Fajerwerka wpuszczać, no. A za to jest najwięcej chyba ponad 10.
20, nie 10, no.
10 jest. No ja też myślałem, że 20.
Tylko że mało.
25 myślałem. Tu jest, przecież tutaj gdzieś było drewno, dobrze się schować w drewno. Nie można w dirta? Czemu?
Nie, może szkło ucieka tam.
Czemu nie wolno w dirta?
Właśnie nie wiem, bo by było za łatwo, nie?
Mhm.
Tu kolesie są blisko. A jak będą nas klepać, to uciekaj za mną.
Dobra. Ja mam miecz kamienny.
Bo ja... Drewniany.
<laughs> Klatę skórzaną.
Koleś, o kurde. Uciekaj, uciekaj szybko!
Uciekam. Jedno serce i zginąłem, Boże święty.
2,5. Dobra, puszczam fajerwerki.
Dobra, ja gonię. Ciebie na pewno, ciebie nie będę bił, dobra.
A może damy sojusz na tym w ogóle? Z łuku dostałem, fuck!
Ja wiem.
2 serca.
Zginąłeś czy nie?
Nie, żyję. Ja się zmienię w jakiego tutaj baboka i...
Gość tu ma diaksową klatę całą. Skąd to nie wiem. Ile zbierał?
Kupię sobie.
Ale ile zbierał? Najpierw się zastanów.
No nie wiem. Nałogowy gracz może, nie wiem. Fuck! Jaki fuks.
Widzę, że lubi szukać.
A tutaj się...
Hello! Jezu, diaksowy, no nie!
Zginąłeś? Jesteś w środku?
Wygrali! Szukający.
Szukający. Koniec areny.
O, jaki, ale krótki odcinek będzie, nie? Spoko.
Ty krótki.
Więc dziękuję za oglądanie. Ja byłem Kirl, on był Burak. Więc na razie, cześć, trzymajcie się. Siema.
Pa.